Dobry wieczór Państwu, znajdujemy się w Centrum Obuwia Węgrów. Jest godzina dwudziesta trzecia, więc troszeczkę jest późno, ale mój serdeczny kolega, który właśnie tutaj pomaga mi w tym nagraniu, zainspirował mnie do tego, żeby wyjść do Państwa z inicjatywą przekazania kilku istotnych informacji. Informacji dotyczących różnych dziedzin okołoobuvniczych, czyli różnych problemów, z którymi Państwo się spotykacie na co dzień, a których nie do końca macie wiedzę lub też możliwości zaradzenia tym problemom. Ja na dzień dzisiejszy przygotowałem jeden z takich właśnie problemów, a mianowicie na czasie, czyli pogodowy. Problem dotyczący pielęgnacji, a raczej ochrony obuwia, które Państwo zakupiliście na tą, na tą porę, którą dzisiaj mamy. Kochani, problemem jest, jest to, żeby ochronić nasze buty przed warunkami jesienno-zimowymi, a szczególnie, szczególnie yy, różnymi niuansami, które wynikają podczas chodzenia, podczas pogody, kiedy jest śnieg, kiedy jest posypany solą, różnymi substancjami, które bardzo często zalegają później na bucie, pozostają, ponieważ wieczorem się na przykład zapomniało wyczyścić i rano budzimy się z problemem takim jak na przykład wykwit, który powoduje, że ta skóra potem już nieodwracalnie jest po prostu no, zniszczona. Do tego służą, do ochrony takiego buta służą preparaty, które nazywają się impregnatami. I mamy impregnaty w formie aerozoli, tak jak tutaj macie Państwo tutaj na tym podejście, jak też mamy również w formie past, past, które zawierają już w sobie ten właśnie czynnik impregnujący. Oczywiście można jeszcze używać tłuszczy do skór, które są najbardziej, jak gdyby, najbardziej dają największą ochronę. Natomiast no, tłuszcze powodują to, że te buty stają się mało efektywne i, i tracą gdyby połysk, a dodatkowo jeszcze bardzo mocno przyczepiają różnego rodzaju zabrudzenia. No, więc, yy, kochani, yy, są, tak jak powiedziałem, dwie formy. Forma aerozolu, który rozpylamy na bucie, wstrząchując wcześniej oczywiście i rozpylając w odległości dwudziestu centymetrów, wtedy powlekamy but taką warstwą, jak gdyby warstwą tej substancji, która powoduje, że nie przenika wtedy woda, nie przenika brud na wa-, do warstwy skóry, do warstwy materiału, z którego zbudowany jest but. Możemy oczywiście oprócz aerozoli, które mają różną konsystencję, różną pojemność i różną gdyby zawartość tego czynnika. Tak jak widzicie Państwo, jest tutaj preparat taki firmy Kociny, który jest, na, jest w technologii strong, czyli bardzo, bardzo silnej, bardzo mocnej, ale są też lżejsze do jakichś takich butów, które po prostu, jak to się mówi, używamy troszeczkę rzadziej. No, ten preparat jest konkretnie bardziej dedykowany do butów, których używamy do ciężkich warunków. Na przykład jeżeli uprawiamy turystykę górską, gdzie buty są narażone na długotrwałe czynniki pogodowe niekorzystne. Natomiast na co dzień, w codziennym użytkowaniu są lżejszej, o mniejszej gęstości, tańsze preparaty. Mamy je dostępne oczywiście w naszym sklepie. Możemy również korzystać z past. Jedną z takich propozycji jest pasta firmy Caps, polskiej świetnej firmy. Jest to pasta Water Stop Cream, która jest dostępna w naszym sklepie oczywiście i jest w różnych kolorach. Jest ona dostępna w takim sztyfcie, gdzie oczywiście jest gąbeczka. Wyciskamy, smarujemy, czekamy około godziny czasu, żeby się to aktywało, aktywowało na skórze lub na, na, ten, na, na skórze. I później tylko polerujemy po to, żeby zyskać dobry, fajny połysk. Tak więc takie preparaty właśnie mamy. Mamy jeszcze jeden preparat, o którym wcześniej wspomniałem. Jest to, jest to tłuszcz, tłuszcz do skór. Również możemy do butów roboczych, do butów, które nie, nie, nie muszą mieć połysk. Jest to taki preparat właśnie w formie bardzo tłustej. On jest, on jest w kolorach trzech bazowych, czarnym, brązowym i bezbarwnym. Jest to oczywiście gąbeczka, nią smarujemy, powlekamy buty. No i buty mają warstwę, tak jak powiedzmy o patelnia. Jak, jak smarujemy tłuszczem patelnię, tak samo można porównać, to podobna, podobna analogia jest w działaniu tegoż preparatu. To może tyle na dzień dzisiejszy. Króciutko chciałem zwrócić Państwu uwagę na ten problem. Myślę, że w kolejnych odsłonach, w kolejnych edycjach, w kolejnych filmach będę Państwu prezentował różne inne rozwiązania problemów, takich jak na przykład pocenie się i brzydki zapach, takich jak na przykład zniszczone obcasy, takich jak zniszczona na przykład popękana skóra, takich jak komfort użytkowania, sznurówki, różnego rodzaju problemy dotyczące czyszczenia, ale to uformujemy w jakiś harmonogram i będziemy Państwu w kolejnych odsłonach przedstawiać. Na dzień dzisiejszy dziękuję ślicznie i życzę dobrej nocy.